dwadzieścia pięć stopni na południu kraju. Następna prognoza pogody w T V N jutro za dwadzieścia ósma wieczorem. Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Sponsorem programu był dostawca nowej Skody Kamiq.
Moja mama ma osiemdziesiąt jeden lat. Zabiorę mamę w podróż życia.
To będzie niewiarygodna przygoda.
Nikt nie uwierzy.
Uśmiech.
Odmawiam od jutra współpracy.
Odkryją świat.
Zrobiłeś mi taką frajdę.
Pełen wielkich emocji.
Boisz się?
Nie. To jest najlepszy prezent, jaki dostałam w życiu.
Nowy program Starsza pani musi fiknąć. Dziś o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N. Właścicielka knajpy w Lublinie była mistrzynią w sporcie, ale w kuchni ma słabsze wyniki.
I szokuje.
Może ten wygląd odstrasza.
Po co?
Przekombinowane potrawy.
Czas wprowadzić je na ziemię.
I lepkie sprzęty.
Dlaczego nie brudne?
Dlaczego ty płaczesz? Ona się boi. Ona się boi świata, ona się boi ryzykować.
Nie umiesz rządzić. Trzeba to wszystko odczarować.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon. Jutro o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N.
Zaczynamy nasz casting w Katowicach.
Ognia!
Wyobrażasz sobie, jak on je sushi?
Jestem w szoku.
To było magiczne.
Mam dobre samomoczopocucie.
Co, co, co? To było niebywałe, to było fascynujące, to było mocne, to było, to było... Małgosia.
Orgazmiczne.
Tak, tak, tak! Ja ci dam, co chcesz, chłopie!
Nowy sezon. Mam talent. W sobotę o dwudziestej w T V N. Nie wszystko stracone.
Jeden seks dość udany wszystkiego nie załatwi.
Muszę wiedzieć, czy nadal jedziemy razem.
Ty zostajesz?
Jest wiele terapii.
Pobierzemy panu fragment mózgu.
A jak mi wytniecie moje najlepsze żużlowe wspomnienia?
Panie Dariuszu.
Nie wy, to ktoś inny. No niech pani tym dzyndlem jeszcze wyżej trochę pomacha.
Wahadełkiem.
To mi zlikwiduje guza. Od razu.
Darek wykorzysta każdą szansę. Nowy odcinek. trzydzieści dziewięć i pół tygodnia. W niedzielę o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N. Tu wszystko może się wydarzyć. Big Brother, nowa edycja. Od piątku o dwudziestej w siódemce.
Dla swojej firmy wybrałam internet, który nie zwalnia, od T-Mobile. Razem z nielimitowanymi rozmowami i najnowszym smartfonem Samsung Galaxy S dziesięć e w supercenie.
Dzień dobry, przyszliśmy po światłowód.
Telewizję.
Telewizję.
Światłowód.
Kiedy zdania są podzielone, połączy je Smart Dom.
To idealne rozwiązanie dla was. Światłowód od Plusa, a do tego telewizja kablowa I P T V od cyfrowego Polsatu.
I P T V?
To telewizja przez światłowód bez anteny.
Czyli bez talerza, to bierzemy.
Na wynos.
Ale zgodnie.
Teraz w Smart Dom plus światłowód i telewizja kablowa I P T V od cyfrowego Polsatu już od siedemdziesięciu złotych miesięcznie. Smart Dom. Oszczędzaj z głową.
Young Kefir? Nie widziałem cię przypadkiem na YouTubie?
A dasz suba?
Nie.
Teraz w Pluszu gruba tuba do YouTube'a. Aż pięćdziesiąt giga za darmo na YouTube. Plusz, bez konsekwencji.
Szub za szuba, takie prawa są YouTube'a. Szkryt!
Ciesz się życiem i płać mniej za to, co dobre. Kupuj w Lidlu i oszczędzaj więcej na wszystko, co sprawia Ci radość. Kup na przykład mięso z nogi kurczaka marki Rzeźnik X X L tylko osiem dziewięćdziesiąt za kilogram. Ser mozzarella marki Lovilio trzydzieści trzy procent taniej, złoty sześćdziesiąt trzy za opakowanie przy zakupie trzech. Oraz wodę magnezowo-wapniową marki Saguaro trzydzieści trzy procent taniej, dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za butelkę przy zakupie dwunastu. Lidl. Więcej na radość z życia.
Osoby.